Hola compañeros, mi nombre Mateo i zapraszam do kolejnego materiału z gry Warlords Battlecry 3 na tym kanale. I czy klepsydra przeminie?
No, czy jest klepsydra?
Czy klepsydra przeminie?
Zobaczymy jeszcze, poczekamy. Przemi, no przemiało.
Jest. I gramy sobie 3 na 3. I ze mną jest Drake'u i Grappa.
Siema.
Witam, witam.
I w przeciwnej drużynie jest Mati, Arek i Edwin.
Van kiszony.
Tak jest.
Jak jest SkowronV w teamie, to jest handicap do przodu.
No to...
Lecimy.
A wiesz czemu, Drake, czy nie?
Czemu?
Bo widzowie oglądają i masz motywację, żeby jak ciota nie grać.
<laughs> Trochę tak jest.
<laughs> No nie.
Masz nową budowlę do dyspozycji.
A tak to ci się starać nie chce, ani nikomu.
Chwila, gdzie wyjdziecie?
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Jak w tą grę się grało?
Dokładnie, jak to się gra? Co tu się dzieje w ogóle? Co tu się klika?
Masz nową budowlę do dyspozycji.
Trzeba by sprawdzić, kim jest ten...
Edwin,
Edwin, no. Trzeba by tam wysłać coś.
skoro tak pan mówi, może tak trzeba będzie właśnie zrobić. Panie Skowronie, dobra, idę zobaczyć, no.
Spriganem go! Spriganem go!
Najpierw to idę zobaczyć, co ma.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Przejmuje mi kamień ze środka.
Dobra, idę go wkurwić. Jak zdążę, to będzie spoko, ale nie będę.
Nie, już nie zdążysz, już minąłeś go. Pewnie, że nie zdążysz.
Zdążyłem.
O, skurwesyn. Dobrze, wkurwię go.
Kurwiam ich dwóch naraz, także będzie w sumie ciekawy.
Masz nowe jednostki do dyspozycji.
Ej, krasnala ma!
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Okej. To hydry.
To hydry, no. Jakieś gule na dole, a to nasze, okej.
Czego ci trzeba? Już biegnę, tak panie. Coś metalu powolutku?
Budowle zostały zaatakowane.
Panie Baśniak?
Na dole gul, uwaga.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Kurwiaj go tym gulem.
Masz nowe jednostki.
No krasnal faktycznie.
Ajajaj. Krasnal, no. Nie kłamie.
Twoje oddziały zostały
Dawaj, rozwal mu tym gulem metal, czy nie?
Ale zobaczę. Mogę spróbować.
Spróbuj, no ja z friganami spróbuję. Masz jeszcze, tam masz parę guli w sumie.
Neutralny jest ten metal w ogóle. Nie przejął go nawet. Ale na górze kamień ma przejęty.
To dawaj go. Rozwalamy ten metal. Mogę metalu rzucić.
Nie potrzebuję.
Rzucaj, panie Drake.
200 dla czerwony.
Twoje budowle zostały zaatakowane.
Jo.
Złota bym prędzej potrzebował.
On idzie pod uselessów tym kiszonym.
Dawaj ten kamień na górze.
Dobra.
Ja się boję, gdzie, co, nie patrzyłem, co Mati ma, żałuję aż. Mogę go... O, bo prześwietlę Matiego. Mati ma 10 zł, 15.
Orka.
Oj, co tu się dzieje? Pomnik mi zabił trzy mierzy.
Macie złota?
Na razie nie.
Wiesz co, płonące będę zaraz z klikał.
Twoje oddziały zostały
Uwaga, bo kiszony idzie pod uselessów, nie? Zniszczymy mu ten kamień i zniszczymy chyba.
Badania.
Dobra, idziemy po złoto, elegancko. Mamy wszystkie środki, jest... Ej, kamień na środku nie jest twój
Dobra, to weź go tam rozpierdol od dupy strony.
A nie chcesz przejąć sobie Hera?
Nie, bo już bohaterem jestem u góry, będę dowodził.
Dobra, spróbuję go rozwalić, ale nie wiem, czy mi się uda.
Dobra, mam już 6 hydr, nie, 5. Giermkowie, gdzie są giermkowie? Dawaj kaplicy bardziej do przodu, bliżej jego murów.
Robią się, robią. Robią się koledzy.
Robię szaty, więc musicie trochę zaczekać, chyba że chcecie wchodzić beze mnie.
Dobra.
Nie wiem, czy chcemy wchodzić bez ciebie.
Niech się kaplice zbudują, żeby nie widział ich.
Dokładnie.
Kryształ coś? Stówkę?
Kryształu? No nie bardzo.
No.
Mogę dać oprócz kryształu i kamienia.
Mogę dać.
Ja już klikam, a nie, handlu nie kliknę jeszcze. Chyba że złoto masz jeszcze.
Złota nie... Ja w ogóle nie mam żadnych surek, szczerze.
Ja mam metal, mam kamień.
Metal mam, no metal mam. Jak ktoś chce metal, to mogę dać.
To daj, ślij, ja sobie a nie, nie przehandluję sobie. Muszę łuki przestać robić, chyba że macie złoto trochę. Muszę sobie kupić handel, bo ja mam bardzo dużo tego metalu.
Ej. No dobra.
Dobra, można by wchodzić już w tego orka, bo mam tutaj hydr dużo.
Tarany we mnie jadą, tarany we mnie jadą. Tarany, on
Czekajcie, aż się zrobią te kaplice, bo on zobaczy i wejdzie.
poszedł w tarany. Idę z szatami do góry w takim razie.
Tarany?
Zakończone.
Tarany, no, robi na dole. Tarany idą ci rozwalić środek pewnie te tarany. Próbuję te tarany rozwalić szatami.
Dobra, możemy kombinować, tylko ja już czuję coś, że on będzie miał te
Co?
pioruny.
Tego nie wiem. Mogę dać metalu.
Masz zbyt wielu ludzi.
Tarany idą w środek.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Jak bardzo środek.
No zobacz.
Dobra. Wezmę oczkami to.
Na górze się bijemy mocno. Dosyłajcie, co się da. Macie... Nie, trochę nie trzeba, bo jednak mam handel, dobra.
Trzeba dowodzić tym.
Traci te tarany.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Traci te tarany.
Kurde, jak tu miecze wyjdą, to będzie fajnie.
Kurde, rozwali ci jednak chyba.
Co mi rozwali?
Środek. Środek ci rozwala.
A, bo moje oczka się nie wjebały tak, jakbym chciał.
Tak.
Dokładnie.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Skowie możesz już uciec, Hero, niepotrzebnie, wiesz, ja już też uciekam. Nie ma konieczności, żebyśmy tu byli. Chociaż nie, zrobię sobie paru budowniczych, żeby kaplicę dmuchać do bazy jeszcze.
Dobra,
Masz pioruny pierwsze?
Masz szamanów.
Tak.
Skowi dawaj te karpy, nie?
Ta wieża dolna bije zimnem.
Twoje oddziały zostały zaatakowane. Twoje budowle zostały zaatakowane.
Paro idzie w jakichś głupich jeźdźców.
Twoje oddziały zostały zaatakowane.
Dobra, idę chochlikami do góry już. W sumie już tam mam kilku.
Wróg został pokonany.
Dobra, weszli. Nawet nie sterowałem.
Ej,
Tak wszystko na nim szło. Płonące późno weszły.
ja tylko rozwaliłem środki, a góra już została zdominowana.
A i tak wygraliśmy. No, ale tak jeszcze ci mówię, tak na lajcie to było.
Nieźle.
Wróg został pokonany.
Szkoda w sumie, że taka szybka gierka, że tak szybko wyszli. No ale dobra. Dosyć dobrze mi się udało te hydry zraszować na materiale takim praktycznym, a nie tak jak ten build order nagrywałem tam parę minut.
Masz zbyt wielu ludzi.
Myślę, że dobrze wyszło. Ty też chyba całkiem dobrze tymi rycerzami, tylko
Masz zbyt wielu.
Znaczy płonące późno, złota mi brakowało.
trochę późno właśnie łuki, trochę późno płonące, poza tym chyba wszystko spoko.
Nice.
Dobra.
Zbyt wielu ludzi.
<clears throat> Czyli barba została ten.
Dobra, teraz to nawet nie ma co chyba aszaleć, niech się rozbuduje, co? Damy mu trochę czasu?
Prawie mu hero zabiłem.
Idę sobie przejąć kopalnię herosem u niego w bazie.
No, kamień się odbudował na środku, sobie przejmę.
Badania zakończone.
W sumie to mogą się przydać te zombiaki w terenie.
Idę w T5, dobra, wszystko gra.
A wyszedł.
O, już.
Chciałem, że się pobawimy trochę.
Już koniec.
Ej, szybka giera, strasznie szybko.
No, czyli znowu jakby dowód na to, że mimo zakazu przejmowania zabudowy i mimo wież, które są przy kopalniach, nie, tych da się jak najbardziej
Da się.
Zwycięży.
I to dość późno nawet, naprawdę dość późno to było.
zraszować. No, dosyć sprawnie wchodziliśmy mimo wszystko. Chociaż to, że tam się runiczki i szamani zaczęli pojawiać w trakcie walki, to się już trochę zestresowałem tym, ale wyszło fajnie. Dobra, drodzy Państwo.
Yeah.
Ciemny na kamerce, ale ja jeszcze u mnie jest widno, wiecie, o co chodzi. Kto mnie ogląda, ten wie. Ze mną był pan Garappa oraz pan Drake'u.
Witam, pozdrawiam.
Pozdrawiam również.
Pozdrawiamy, polecamy.
No.
Na razie.